Pocieszenie i w ramach takiego, takiego prezentu ode mnie ogłaszam ofertę Happy Hour na technologię Boost. Jest to jednocześnie najnowsza technologia Nuskina i jednocześnie technologia, od której ja zaczęłam swoją przygodę z Nuskinem i ta technologia też uratowała moją twarz po wieloletnim borykaniu się z naprawdę poważnym trądzikiem i e, podniosła tę moją skórę na nogi po leczeniu izotekiem. Technologia wykorzystuje mikroprądy o zmiennych impulsach, które są, są zgłoszone do opatentowania, także tylko w Nuskinie zdobędziecie taką, taką technologię, a jednocześnie tutaj też wykorzystuje ta technologia serum, która, które ma w swoim składzie składniki formuły AgeLoc, która już jest zgłoszona, która jest, jest, jest patentem Nuskina, także technologia, która wstrzymuje procesy starzenia na siedemdziesiąt dwie godziny, uderzając dokładnie w przyczynę procesów starzenia i powstrzymując te procesy starzenia na siedemdziesiąt dwie godziny. Co ta technologia daje i dla kogo ona jest dobrym rozwiązaniem? Technologia Boost wyraźnie zagęszcza, ujędrnia i uelastycznia skórę, także jeżeli mamy zwiotczałą skórę, czy to po problemach trądzikowych, czy to po prostu z wiekiem nam skóra wiotczeje, bo mamy tego kolagenu, elastyny w skórze coraz mniej. Jeżeli w młodości kusiliśmy się, dawaliśmy się skusić promieniom słońca i, i leżeliśmy plackiem i mamy tę skórę zwiotczałą, no to Boost nam pomoże po zagęścić tę skórę i, i postawić ją na nogi, tak żeby ona była jeszcze sprężysta jak za starych dobrych czasów. Dodatkowo też technologia ta pozwala zniwelować, a nawet zlikwidować różnego rodzaju przebarwienia i plamki. Znowu, czy to potrądzikowe, czy to po, po słońcu. Jeżeli skóra już nie, nie zadbaliśmy w przeszłości o właściwą pielęgnację i mamy, pojawiają się już jakieś przebarwienia, to nawet jeżeli chodzimy na jakieś zabiegi do, do kosmetyczki, które niwelują te, te, te plamy, to niestety już nasza skóra ma tendencję do przebarwień i jeżeli będziemy tylko z doskoku e, niwelować i jakoś przeciwdziałać u, u kosmetyczki, to niestety nie pozbędziemy się tych przebarwień na stałe. A tutaj mamy, e, więc trzeba cały czas powtarzać te zabiegi u kosmetyczki. E, a tutaj mamy technologię do użytku domowego na, na, na stałe, na wyłączność, więc po prostu e, możemy każdego dnia przeciwdziałać, przeciwdziałać tym przebarwieniom. I tak jak widzicie, e, ja od kiedy stosuję Boosta mam jednolity kolor. Nawet jeżeli jakieś krostki mi się pojawiają, to za chwilę te czerwone plamy po tych krostkach znikają i to właśnie zawdzięczam temu. Także Wielka fanka słońca i wylegiwania się plackiem przez całe gorące lato i z wieloma przebarwieniami w przeszłości. Aktualnie nie mam tych przebarwień i to zawdzięczam temu. Dodatkowo też technologia ta dba o nasz naturalny glow, czyli skóra jest rozjaśniona, wygląda świeżo, wy-, wygląda na wypoczętą, jest rozjaśniona, promienista, jak, jak za, za młodych lat. I w tej technologii W tej technologii ważne jest, ważne jest połączenie tych dwóch składników i te dwa składniki dostajecie ode mnie w zestawie w promocyjnej cenie, za chwilę powiem o warunkach, ze względu na fakt, że w tym serum są aktywne składniki, które wchodzą w interakcję z tymi, z tymi prądami o zmiennych impulsach i dzięki temu składniki tego serum, aktywne składniki są wtłaczane głęb-, w głębokie warstwy skóry, przez co ten efekt jest tak szybko widoczny, bo już efekty widać po siedmiu sta-, dniach stosowania. I uwaga, jeszcze w maju już od ręki jest dostępna ode mnie ta technologia w bardzo promocyjnej cenie, w najniższej, w możliwie najniższej cenie. Mam jeden taki zestaw, także kto pierwszy, ten lepszy, jak ja to mówię, e, współpracując z Nuskinem, e, kto pierwszy, ten będzie piękniejszy. Postaw dziś na siebie i zamów boosta u mnie. I przypominam, od czerwca, e, te ceny będą ro-, e, wzrosną, dlatego jeżeli się zastanawiacie nad jakąś technologią, jakąkolwiek, to dawajcie znać jeszcze w maju. Em, nie dajmy się podwyżkom. Buziaczki!